Lokatorka z góry. Jest 23:48. Stoję przed wejściem do klatki schodowej bloku przy ulicy Grabskiej 23. To jeden z tych dziesięciopiętrowych molochów z wielkiej płyty, wzniesiony w latach 70., kiedy architekci bardziej dbali o statystykę zaludnienia niż o godność człowieka. Betonowy sarkofag, w którym upchano kilkaset żyć, oddzielonych od siebie tylko cienkimi ścianami, przez które słychać każdą kłótnię, każdy orgazm i każdy kaszel. Sylwester. Najgorsza noc w roku, na bycie samą. Wszędzie dookoła trwa wojna. Huk petard odbija się echem od betonowych ścian sąsiednich wieżowców, tworząc kakofonię, od której pęka głowa. Niebo rozbłyska fioletem i zielenią, ale tutaj, na dole przy wejściu do klatki jest ciemno. Lampa nad drzwiami mruga nerwowo. Ta sama jarzeniówka, którą administracja obiecała wymienić w listopadzie. Mam 28 lat. Jestem graficzką w agencji reklamowej, która specjalizuje się w wciskaniu ludziom rzeczy, których nie potrzebują. Powinnam teraz pić taniego szampana u Magdy na Żoliborzu, tańczyć do hitów z lat 80. i udawać, że nowy rok cokolwiek zmieni. Zamiast tego stoję tu, zmarznięta, z rozmazanym tuszem pod oczami, ściskając w kieszeni telefon, na którym wciąż wyświetla się ostatnia wiadomość od Tomka. To nie ma sensu. Nie dzwoń. Wpisuję kod. 2, 5, 8, klucz. Domofon wydaje z siebie ten charakterystyczny, skrzeczący dźwięk, jakby umierał. Zamek puszcza. Wchodzę do środka. Uderza mnie zapach. To specyficzna woń polskich klatek schodowych w starym budownictwie. Mieszanka gotowanej kapusty, tanich środków czystości na bazie chloru, kurzu, wilgoci i dymu papierosowego wsiąkniętego w olejną lamperię. Zapach, którego nie da się zmyć. Zapach, który wchodzi w ubrania i we włosy. Ale dzisiaj, pod tą warstwą codzienności, czuję coś jeszcze. Coś, co sprawia, że żołądek podchodzi mi do gardła. Winda. Stara, zrębowska konstrukcja. Metalowa puszka z podrapanym lustrem i napisem „Jebać system” wydrapanym kluczem na panelu sterowania. Przycisk przywołania jest lepki, jakby ktoś wylał na niego kole. Albo gorzej. Naciskam. Czekam. Słyszę, jak mechanizm na górze budzi się z jękiem. Liny trzeszczą w szybie. Kabina zjeżdża powoli, ociężale. Wsiadam i wciskam siódemkę. Drzwi zamykają się z trzaskiem, odcinając mnie od świata.
Ruszamy. Winda szarpie, jakby miała czkawkę. Patrzę w lustro. Wyglądam fatalnie. Blada cera w trupim świetle świetlówki, cienie pod oczami. Między czwartym a piątym piętrem winda nagle zwalnia. Światło przygasa na ułamek sekundy, po czym wraca z głośnym bzyczeniem. I wtedy to czuję. Zapach w tej małej, zamkniętej przestrzeni jest intensywny, wręcz agresywny. To nie jest zapach śmieci ze zsypu, to coś organicznego. Ciężka, słodkawa woń. Przypomina mi pogrzeb babci. Zapach lilii, które stoją w wazonie o 2 dni za długo. Zapach wody, w której gniją łodygi. I pod tym wszystkim nuta surowego mięsa, które ktoś zostawił na blacie w upalny dzień. Zatykam nos szalikiem, ale to nic nie daje. Ten smród jest lepki. Osadza się na gardle. Mam wrażenie, że w windzie zrobiło się tłoczno. Stoję sama, wciśnięta w kąt, ale czuję, jakby przestrzeń się skurczyła. Jakby ktoś stał tuż obok mnie. Tak blisko, że gdybym się odwróciła, otarłabym się o czyjąś twarz. Włosy na karku stają mi dęba. Pierwotny instynkt krzyczy: uciekaj. Winda wreszcie dojeżdża na 7. piętro. Szarpnięcie. Drzwi otwierają się powoli, z oporem. Wypadam na korytarz, łapiąc łapczywie powietrze, choć tutaj też jest duszno. Korytarz jest pusty, długi, wyłożony lastryko z rzędem identycznych brązowych drzwi. Moje są na końcu, numer 73. Serce wali mi jak młotem. Oglądam się za siebie. Winda stoi otwarta. Pusta kabina zionie mrokiem. Nikt z niej nie wysiadł. Oczywiście, że nikt. Byłam tam sama. To tylko nerwy, stres, rozstanie z Tomkiem. Wmawiam to sobie, drżącą ręką szukając kluczy w torebce. Wchodzę do mieszkania, zamykam drzwi, przekręcam górny zamek, potem dolny, potem zapinam łańcuch. Dopiero wtedy biorę głęboki oddech. Moje mieszkanie, moja twierdza. 48 metrów kwadratowych bezpieczeństwa. Kupiłam je rok temu, zaraz po śmierci poprzedniego właściciela, pana Kazimierza. Był sympatycznym, choć dziwacznym staruszkiem. Ostatnie miesiące życia spędził, praktycznie nie wychodząc z domu. Sąsiedzi mówili, że zdziwaczał, że przykładał szklankę do sufitu i nasłuchiwał, że skarżył się na tupanie, mimo że nad nim nikt wtedy nie mieszkał. Włączam światło w przedpokoju. Cisza. Tylko lodówka buczy w kuchni. Zdejmuję płaszcz, rzucam buty w kąt. Chcę zmyć z siebie ten dzień. Chcę zmyć ten zapach z windy, który wciąż czuję w nozdrzach, jakby wżarł się w moje receptory węchowe. Mieszkanie nade mną, numer 83, 8. piętro, jest puste. Przynajmniej teoretycznie.
3 miesiące temu wprowadziła się tam młoda dziewczyna, studentka. Nie znałam jej imienia. Widziałam ją może 2 razy na klatce. Cicha, spłoszona, zawsze w kapturze. A potem miesiąc temu zniknęła. Pani Kowalska z 84, osiedlowy monitoring w berecie, opowiadała mi przy skrzynkach pocztowych, że tamta dziewczyna wybiegła z bloku w środku nocy, o 3:00 nad ranem. Zostawiła otwarte drzwi, włączone światło, nawet zakupy na stole. Uciekła, jakby gonił ją diabeł. Od tamtej pory mieszkanie stoi puste. Właściciel, jakiś facet z zagranicy, podobno nie może znaleźć nikogo na jej miejsce. 23:55. Wchodzę do sypialni. Przebieram się w dres. Jestem zmęczona, ale wiem, że nie zasnę. Adrenalina wciąż krąży w moich żyłach. Siadam na łóżku, opieram plecy o ścianę. Włączam telewizor, wyciszam dźwięk. Na ekranie tłumy w Zakopanem skaczą w rytm disco polo. Wyglądają jak istoty z innej planety. Szczęśliwe, bezmyślne, stadne. I wtedy to słyszę. Dźwięk jest cichy, ale w akustyce wielkiej płyty niesie się idealnie. Beton to doskonały przewodnik. Szur, pauza, szur. Patrzę w sufit. Ktoś jest w mieszkaniu 83. To nie są zwykłe kroki. To nie jest sąsiad w kapciach. To brzmi jak mokre stopy na linoleum. Ciężkie, klapiące uderzenia bosej stopy o podłogę, połączone z dziwnym dźwiękiem ciągnięcia. Jakby ktoś powłóczył jedną nogą albo ciągnął za sobą coś ciężkiego i mokrego. Wstaję powoli, jakby najmniejszy ruch mógł zdradzić moją obecność temu, kto jest na górze. Przecież to niemożliwe. Mieszkanie jest zamknięte. Klucze ma administracja. Może to złodziej. Podchodzę do środka pokoju. Kroki na górze zatrzymują się. Dokładnie nade mną. Wstrzymuję oddech. Cisza. Absolutna, dzwoniąca w uszach cisza, przerywana tylko stłumionym hukiem petard na zewnątrz. A potem znowu. Klap, szur, klap. Kroki ruszają. Chodzą w kółko. Dokładnie po obrysie mojego pokoju. Słyszę to tak wyraźnie, jakby sufit był z papieru. Ktoś tam na górze chodzi po małej pętli. 3 metry w jedną, zwrot, 3 metry w drugą. To ruch zwierzęcia w klatce. Albo szaleńca. Biorę telefon. Wybieram numer do ochrony osiedla. Fikcja, wiem, ale muszę coś zrobić. Zajęte.
Oczywiście. Wszyscy dzwonią ze skargami na hałas albo pijanych nastolatków na klatkach. Kroki przyspieszają. Stają się bardziej nerwowe. Słychać uderzenia. Jakby ktoś wpadał na ściany. Jakby ktoś tańczył w ciemnościach, obijając się o meble, których tam nie ma. 23:59. Zaraz północ. Świat zaraz eksploduje. Wybieram numer na policję. 112. Czekam na połączenie. Wszyscy operatorzy są zajęci. Nagle sufit nade mną trzeszczy. Dźwięk przesuwania czegoś bardzo ciężkiego, dźwięk metalu trącego o beton, a potem cisza. Północ zaczyna się. Za oknem wybucha piekło. Niebo płonie. Huk jest taki, że szyby w moich oknach drżą. Czerwone, złote, srebrne błyski wdzierają się do ciemnego pokoju, tnąc go na kawałki jak stroboskop. Ludzie na balkonach krzyczą, trąbią, wiwatują. Kulę się na łóżku, zasłaniając uszy dłońmi. Nie boję się fajerwerków, boję się tego, że w tym hałasie nie usłyszę, co robi to coś na górze. Przez 10 minut świat zewnętrzny nie istnieje. Jest tylko huk. Powoli, minuta po minucie. Kanonada cichnie. Zostają pojedyncze strzały. Potem radosne krzyki pijanych sąsiadów na klatce. Szczęśliwego nowego, dźwięk tłuczonego szkła. A potem blok zapada w ten specyficzny, noworoczny letarg. Siedzę w ciszy, czekam. Może sobie to wyobraziłam. Może to tylko rury. Stare bloki wydają dźwięki. Hydraulika, osiadanie murów, wentylacja. Wtedy rozlega się pukanie. Nie do sufitu. Do moich drzwi. Puk, puk, puk. 3 razy. Spokojne, miarowe uderzenia. Nieagresywne, niepijackie walenie pięścią. To jest pukanie kogoś, kto wie, że jest oczekiwany. Pukanie kogoś, kto ma nieskończoność czasu. Kłykcie o metal. Precyzyjnie. Zastygam. Krew odpływa mi z twarzy. Kto to może być? Sąsiad z życzeniami? Tomek, który przyszedł przeprosić? Wstaję. Moje nogi są jak z waty. Podchodzę do drzwi wejściowych na palcach. Podłoga skrzypi pod moim ciężarem. Dźwięk wydaje się głośny jak wystrzał. Podchodzę do wizjera. Puk, puk, puk. Znowu ta sama siła, ten sam rytm. Przykładam oko do Judasza. Na korytarzu panuje półmrok. Ta cholerna jarzeniówka znowu miga. Widzę brudną, olejną lamperię naprzeciwko. Widzę wycieraczkę sąsiada. Korytarz jest pusty. Nikogo nie ma przed moimi drzwiami.
Cofam się o krok. To niemożliwe. Kąt widzenia w wizjerze obejmuje całą klatkę. Gdyby ktoś tam stał, widziałabym go. Może to żart. Dzieciaki dzwonią i uciekają? Ale wtedy słyszę to tuż przy uchu. Przez cienką blachę drzwi oddech. Ciężki, wilgotny, rzężący oddech. Jakby ktoś miał płuca pełne wody. Wdech. Bulgot. Wydech. Ktoś stoi tuż pod moimi drzwiami. Poniżej poziomu wizjera? Nie, to bez sensu. Ten dźwięk, on wypełnia całą przestrzeń za drzwiami. I znowu ten zapach. Wdziera się do środka przez szparę przy progu. Jest silniejszy niż w windzie. Słodkawa stęchlizna, zgnilizna, zapach stojącej wody w piwnicy. Jest tak intensywny, że czuję go w ustach. Smakuje jak miedź i pleśń. Kto tam? Mój głos to piskliwy szept. Wstydzę się go. Cisza. Oddech ustaje. Stoję tam, sparaliżowana, z dłonią zaciśniętą na zamku, ale nie mam odwagi go przekręcić. Czuję, jak zimno emanuje od drzwi. Nagle słyszę cichy, mokry dźwięk. Plask, jakby ktoś postawił bosą, mokrą stopę na lastryko. Plask. Kroki oddalają się. Nie w stronę windy, w stronę schodów. Plask, plask, plask. Powolne, ociekające wodą kroki wspinają się po stopniach. Na 8. piętro. Słucham ich, aż cichną. A potem słyszę jeszcze jeden dźwięk, dochodzący z góry. Skrzypienie zawiasów, drzwi, które nie zostały naoliwione od lat i ciche kliknięcie klamki. Mieszkanie 83 zostało otwarte. Nie śpię do rana. Siedzę na podłodze w przedpokoju, oparta plecami o szafkę na buty, ściskając w ręku największy nóż kuchenny, jaki mam. Każdy szmer, każde trzaśnięcie windy sprawia, że podskakuję, ale nic więcej się nie dzieje. Tylko cisza i ten mdlący zapach, który powoli wietrzeje, zostawiając po sobie jedynie wspomnienie lęku. Świt przychodzi powoli. Szare, brudne światło stycznia sączy się przez żaluzję. O 6:30 słyszę pierwsze oznaki życia w bloku. Ktoś spuszcza wodę, ktoś kaszle. Sąsiad z dołu wychodzi z psem. Normalność wraca, ale ja nie czuję się normalnie. Wstaję. Moje ciało jest sztywne, mięśnie bolą od napięcia. Muszę sprawdzić. Muszę wiedzieć, czy zwariowałam, czy to się stało naprawdę. Podchodzę do drzwi.
Patrzę przez wizjer. Pusto. Otwieram zamek. Jeden, drugi. Zdejmuję łańcuch. Naciskam klamkę. Otwieram drzwi na oścież. Na mojej wycieraczce, tej z napisem Home Sweet Home, jest plama. Ciemna, wilgotna plama. Woda? Nie. To jest gęstsze. Lekko śluzowate. Śmierdzi mułem rzecznym. Patrzę na betonową posadzkę korytarza. Ślady. Wyraźne, mokre, odciski stóp. Są małe, zgrabne, kobiece. Palce są nienaturalnie rozstawione, jakby stopa była spuchnięta. Ślady zaczynają się znikąd, pośrodku korytarza, jakby ktoś zeskoczył z sufitu albo wyszedł ze ściany. Prowadzą pod moje drzwi, tam jest ich najwięcej. Kałuża wody w miejscu, gdzie to coś stało i nasłuchiwało, gdzie pukało, a potem ślady odwracają się. Prowadzą w stronę klatki schodowej. Idę za nimi. Wiem, że nie powinnam. Każda komórka mojego ciała krzyczy, żebym wróciła do środka, zabarykadowała drzwi i zadzwoniła po kogoś. Po kogo? Po policję? Po księdza? Po psychiatrę? Wchodzę na schody. Trzymam się poręczy, bo nogi mi drżą. Ósme piętro, półpiętro, ślady są tu wciąż wyraźne, choć woda zaczyna wysychać, zostawiając brudne, szare kontury na betonie. Staję na podejście ósmego piętra. Mieszkanie 83. Drzwi na wprost schodów. Te same brązowe drzwi, co u mnie. Teoretycznie puste mieszkanie. Drzwi są uchylone. Szpara szerokości dłoni. Ciemność wewnątrz jest gęsta, niemal fizyczna. Z tej szczeliny wydobywa się chłód. I ten zapach. Teraz, tutaj, jest tak silny, że aż łzawią mi oczy. Zgnilizna w pełnym rozkwicie. Słodki odór rozkładu maskowany wonią taniego mydła kwiatowego. Podchodzę bliżej. Nie chcę, ale muszę. Jakaś chora siła ciągnie mnie w stronę tej ciemności. Stoję przed uchylonymi drzwiami. Słyszę dźwięk z wnętrza mieszkania, z głębi korytarza, prawdopodobnie z łazienki. Kap, pauza, kap, woda kapiąca z kranu? A może z czegoś innego? Wytężam wzrok, próbując przebić mrok panujący w przedpokoju. Widzę zarys szafy, widzę podłogę. Na starym parkiecie błyszczą mokre ślady, prowadzą w głąb. I wtedy słyszę to. Szept dobiega z łazienki. Jest cichy, mokry, bulgoczący, kobiecy głos, ale zniekształcony, jakby struny głosowe były napuchnięte. Zimno. Cofam się.
Potykam o własne nogi. Wejdź. Woda jest ciepła. Odwracam się i biegnę. Zbiegam po schodach, potykając się, prawie łamiąc nogi. Mijam moje piętro. Mijam szóste, piąte. Wypadam z klatki na mróz noworocznego poranka. W samej bluzie, w kapciach. Biegnę przed siebie, byle dalej od bloku przy Grabskiej, byle dalej od numeru 83. 2 tygodnie później mieszkam u rodziców. Nie wróciłam tam. Wynajęłam firmę przeprowadzkową, żeby zabrali moje rzeczy. Zostawiłam im klucze w recepcji. Nie chciałam tam wchodzić ani na minutę. Wczoraj czytałam lokalne wiadomości. Nagłówek: makabryczne odkrycie na osiedlu Południe. W mieszkaniu numer 83 znaleziono zwłoki. Kobieta, 22 lata. Ewelina K., ta studentka, która zaginęła 3 miesiące temu. Znaleźli ją w wannie. Policja twierdzi, że leżała tam od listopada, że popełniła samobójstwo, podcinając sobie żyły w ciepłej kąpieli, a potem nikt jej nie szukał. Że ciało było w stanie zaawansowanego rozkładu. Woda w wannie zamieniła się w toksyczną zupę. To tłumaczy zapach. To tłumaczy ciszę. Ale jest jeden szczegół, o którym policja nie wspomina w oficjalnym raporcie, a o którym szepcze się na osiedlowych forach. Znajoma z administracji powiedziała mi o tym w tajemnicy. Kiedy technicy weszli do środka, po wyważeniu drzwi byli zszokowani. Nie samym widokiem ciała w wannie widzieli gorsze rzeczy. Zszokowało ich to, co zobaczyli na podłodze. Od wanny do drzwi wyjściowych i z powrotem prowadziły ślady stóp, mokre, ociekające brudną wodą z wanny ślady bosych stóp były świeże, jeszcze nie wyschły. Ktoś lub coś wychodziło z tej wanny. Wielokrotnie spacerowało po mieszkaniu, schodziło na dół, pukało do sąsiadów, szukało towarzystwa w samotne noce, a potem wracało do swojej zimnej, brudnej wody, by czekać. Czekać na kogoś, kto w końcu otworzy drzwi.